Ale czekaj, ja już jestem tutaj, to miałem, ja cię zaproszę.
Tak? No to zaproś.
No, tylko... Yy, dobra, misja. Graj. Ekipą. No.
No. Będzie zabawnie.
<laughs> Będzie się działo.
No off-road. Pewnie zalecany poziom auta sto, właśnie sto siedemdziesiąt któryś, ja mam czterysta coś. Ej, tutaj w- łatwo można te skróty walić, tylko żeby się nie, nie, nie zjadł na nich.
No, tak jak ty wtedy.
Ej, wtedy wygrałem, sorry, za każdym razem.
Przejechał kurwa całą mapę. Kurwa jeden wielkim skrótem.
Ej, ale ten, ten bardzo długi wyścig, pamiętam, ten skrót był taki chamski.
No.
Ale z botami to tam wiesz.
Znaczy, ja sobie, ja sobie oglądałem później u ciebie te odcinki, jak razem nagraliśmy, jak się śmiałem mimo wszystko, mimo że byłem wtedy tam, to i tak się śmiałem. Jedziesz z pierwszej osoby?
Mam?
Jedziesz z pierwszej osoby?
Nie, wiesz co, ja lubię trzecie.
Znaczy ja ci powiem, że ja, ja jak nie mam opcji w yy, ścigałce jechać w pierwszej osobie, to jakoś się słabo bawię. Kurde, jak ktoś mnie od tyłu posuwa. To jeszcze, a tym, yy, mini. Cooperem. Dobra, jednak może mogę.
Ha, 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 Bradley Cooper.
<laughs> Wow, posuwa mnie od tyłu Cooper. Bradley.
Oh shit. Jechałem.
Właśnie widzę.
A, nie trafiłem.
Szukin. Fuck.
Na mnie rzuca ty.
Wow, ty z tym poziomem powinieneś być pierwszy, jesteś trzeci.
No te, te poziomy są bardzo, za, za, zaciera się ta różnica.
What the fuck?
What the fuck?
Co ja zrobiłem?
Ej, właśnie widzę, co miałem przed to, przed twarzą dosłownie, nie?
Kurde, jestem czwarty, piąty. Mogłem się nie odzywać.
Masakrujesz ich, taką informację otrzymałem.
No. Dobra, jestem trzeci. Tak, jestem trzeci, dobra. A ty jesteś pierwszy, no, to najważniejsze.
Wygonisz tego drugiego, to jest trzy, trzy kółka są.
O jak ciul!
To jest krótki wyścig, to się szybko skończy.
Znaczy no, klasa jest krótka, ale myślałem, że to jest dwuokrążeniowy.
Mm, można ten.
Fuck, jeszcze mi w dupę wjechał tym, tym pick-upem. Mnie wybiło aż. Nie wiem, muszę być co najmniej trzeci.
No. Właśnie, zobaczę z tym DayZ.
No.
Jak ten, jak będę miał coś hajsu. A raczej powinienem mieć.
Na lu- no tak na luźne.
No, tak na luźne. Bo zbieram na nową kartę grafy, wiesz?
Aha.
Znaczy, nie jest to jakiś zakup mega ważny, nie? Ale jak mam Unity, to wiesz.
No.
Chcę, chcę wykorzystać prezent, który od kogoś dostałem.
<laughs>
<laughs>
Wykorzystaj.
Profesor idzie.
No, myślałem, że nie mam odblokowanego tego rejonu jeszcze, żeby tam zagrać.
No to ja bym ci po prostu, byś mi powiedział jaka misja, ja bym ją szybko tam, wiesz, odhaczył.
Ja Z W.
Okej.
Ulica. Zalecany sto dziewięćdziesiąt dwa, ja mam czterysta sześćdziesiąt osiem.
Boże.
Look at this idiot. That bag's full of cash.
No, gościu ma tego.
Might as well have
Camaro.
No, zniszczenie go to będzie proste.
money written all over it in Dayglow.
Dobra, jedziemy.
No, tylko żeby nie było tak jak wtedy, jak graliśmy, to wiesz, mieliśmy też gościa zniszczyć, to mijaliśmy go co chwilę.
A wtedy to, bo to był off-road, to wiesz.
No, a ty dalej tym pomarańczowym gównem.
Czekaj, on będzie skręcał chyba w prawo.
Kurde, wyprzedzasz mnie. A! Jest, dobra.
O!
<laughs>
Ale szybko poszło, ty! Ej, a pa jak w powietrze wleciał, ty!
No, jeszcze leci, leci i jest.
What the fuck, a się zba- zbagował.
Ej, ale w sumie to najlepiej załatwił to ten kierowca tira.
No, kierowca tira go zniszczył.
<laughs> On powinien dostać... No nie!
Ej, wywaliło cię właśnie, widzę.
No jak chu... Zamknij. Pewnie mi nie zaliczyło tej misji, no nie.
Nie zaliczyło? To zrobimy jeszcze raz.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Nie, u mnie masz, że dostałeś punkty. Że dostałeś jedenaście tysięcy punktów.
Tak? Wow. Dobra, kontynuuj. Ja pierdolę, to jest gówno. W ogóle weź, moje biurko wygląda jak ten, jak wystawa Apple'a.
No.
iPhone, iPad, iPod.
<laughs> Co?
No wszystko u mnie leży, no mam iPada tego mojego, nie?
No.
Now get back to work!
No, ładuje mi się teraz na stacji dokującej iPad, y, obok leży iPhone, a jeszcze pod iPhone'em leży iPod.
No nieźle.
No, oprócz tego na biurku mam jeszcze tego, y, tablet y, L G K i ten telefon dodatkowy, który kupiłem, jak mi zabrali mój. Ja już cię dodałem.
Okej.
Dobra, misja się zacznie.
Okay.
Dobra, dojedziemy gościa jeszcze raz i tyle.
No ale teraz już nie będzie tego tira na bank.
<laughs> Ja bym się śmiał, jakby znowu był.
<laughs> W tym samym miejscu.
I znowu by cię skasowało, nie? Albo mnie.
Ej, no nie.
Ej, no nie.
Teraz ciebie.
Look at this idiot.
Czemu ciągle mnie? Dobra, ścigamy się do niego. No nie!
Destroy this guy.
Pojedzie znowu w prawo? Tak. Nie ma tira. Hmm, szkoda.
Trudno. Dobra, dogonimy go.
Ej, stary, nie mów dogonimy, tylko dogonisz. Jesteście ode mnie od, od pięćdziesiąt metrów tak około.
O fuck! Widziałeś to?
Widziałem. Trafię go.
Jaki cham!
A chuj.
Dobra, odcinek go w prawo, prawo jechał. Fucking, dobry jest.
No. Ale widzę, że ma mało życia. No. Zdejmę go.
Walnij go.
Mój. Ale go fajnie wybiło.
Na... O! Znowu!
Jeszcze w taksówkę trafi?
Od... Ej, co tu się dzieje? On się zlagował u mnie strasznie.
A, trafiło go.
No kurde, nieźle.
No.
Szybko.
Jak mnie znowu wyrzucić się w kurwie.
Nie, bo masz, że level osiągnąłeś u mnie.
Jest, no faktycznie. Ja czemu pokazuję twoje auto?
Złoty znowu. Eee.
Moje jest ładniejsze. Twoje jest pomarańczowe.
Czerwone daltonista.
To powodzenia, jak będziesz sobie kupował samochód kiedyś.
No.
To doradzę ci od razu, kup czarny, bo inaczej koloru nie rozpoznasz. Rozpoznasz. dwieście dziesiąty level auta, no dobra. To tylko połowa mniej od ciebie.
No.
Mm.
You get him?
Dobra, jedziemy.
Co za ham tej.
<laughs>
Co za frajer, nie? Tak się tego nie.
Tak? No to dawaj.
Nie, ty masz V-Max dwieście dziesięć?
Ile jadę max? Czekaj, no zobaczmy. Na razie jadę sto dziewięćdziesiąt, ale to pod górkę. Czekaj, teraz jest
Ja pod tą samą górkę dwieście dwadzieścia jechałem.
No ja jadę dwieście trzydzieści teraz.
dwieście dziewięćdziesiąt jeden.
O chuj. Jaka pała!
Teraz mi zmniejszyło może, bo z górki wtedy jechałem.
A masz! Dobra, bierzemy jakąś misję.
No i ty stoisz odwróconym tyłem, pozdro.
No bo jak się zatrzymałem. Dobra, szukamy misji. Eee, gdzie to może być?
Ten jak wypruł trzysta ode mnie metrów.
No jak mam szybsze auto?
Nie liczy się, czy jest szybsze, czy nie. A, się pięknie wbiłem w ścianę.
No tak wyglądało na mapie.
Gdzie ja jadę?
Those are irreplaceable.
No raczej wszystko ode mnie, bo widzę, że chyba nie dasz rady. Minuta została.
Watch out! I paid good money for those.
No tak. Ile masz do celu?
O. Kilometr niecałe, to dam radę.
No ja mam ponad kilometr, półtorej dokładnie.
Careful! Those are irreplaceable. Almost there.
No już jestem na miejscu.
Two of my guys will meet you for the pickup.
No okej. Ja już dojeżdżam.
trzydzieści sekund.
Come on, let's hurry this thing up.
Dam radę.
Nice.
Kurwa. Jak mi jebane taksówki będą wyskakiwać, to nie dam rady. Ja też muszę zdążyć?
Dasz. Też. Nie, ale chyba musisz po prostu dojechać, no. Dojedź, żebyś miał więcej punktów. dziesięć sekund.
No okej.
Słyszałem tylko, jak jedziesz i cho- ten, i dajesz klaksonem.
Okay. Nie trąbiłem!
A to kto tak trąbi? Samochody inne?
O, może taksówka, w którą wjechałem.
No to wiesz, to był taki alarm, nie? Uwaga, Kacper jedzie.
<laughs> Wygrano części. Hm. Serio? Poziom auta dwieście dziesięć, wpływ plus zero. Wyposaż.
No u mnie było minus pięć.
Wyposaż.
Mm.
Excellent job. I'm keeping an eye on you.
Policja kogoś goni. Nie, to straż.
Nie, to pogotowie straszne. Już nie gonią.
Co?
Już nigdzie nie jadą.
Gonimy ich. Dajesz.
No.
O, fie. Zobaczymy, gdzie jadą.
Śledzimy ich.
I'm not gonna be responsible for scraping you off a sidewalk. Get some more experience first.
Chyba rezygnują. O! What the fuck?
A vehicle has been spotted recklessly endangering others at location on your screen. No additional info at this time.
O! <laughs>
Serio.
E, to i tak jest śmieszne zawsze.
Ej, oni zniknęli czy co jest?
To.
Straż, zniknęła.
No, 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 to już dawno. Słuchaj, bo ja nie...
Tak? U mnie przed chwilą.
Ja nie zrobię tej, nie dojedę do tej misji. Sprawa Harry'ego.
Dobra, trzeba je znajdę. Gdzie ona jest? Na północ?
No, północny wschód.
W terenie. Sprawy, sprawy rodzinne mam.
Nie, sprawa Harry'ego.
Mam. Graj. Kooperacja. Do końca.
Nie, czemu?
Tak, tak, to jest tylko dwadzieścia minut, dasz radę.
Like I said, he isn't at the garage.
And like I said, I've known Harry my whole life. He's like a father to me.
Nie, czemu?
He's on our side.
To jest taka kara.
Za co?
No, za jakie grzechy?
Get to Harry before he leaves.
Marysia, jak chcesz, możesz obejrzeć jakiś mój film.
Tak jak ten Miki mi się przypomniał, co ci nabijał wyświetlenia.
No.
Ścinaj ten, ścinaj trasę.
No, a jak będę ścinał, to w drzewo wjadę prędzej. Tak jak zawsze.
No i wjechałem w drzewo.
<laughs> Ścinaj, ścinaj drzewo.
Ścinaj twardo. Tak jak ja, patrz.
O kur...
Ucz się od mistrza. <laughs>
A masz jakiegoś mistrza tutaj?
No, jedzie przed tobą, level czterysta dwadzieścia pięć auta.
No, pewnie kradzione. Albo za hajs ojca. <laughs>
Za hajsy z YouTube'u. O, shit! Co tu się stanęło?
Ja wiem, jadę za tobą. <laughs>
Ja się odbiłem od skały, dlatego tak pojechałem.
What the fuck, ja zjechałem.
Dobra, jedź dalej.
No, jedź dalej, powodzenia, jak ja nie mogę ruszyć. Jak się cofało? B czy V?
Nie, no ten, hamulec, nie? L T. Aha, bo ty nie masz, to S chyba. Nie wiem, czym grasz, strzałką do tyłu.
Nie, nie, nie. Yy, czym się wracało na trasę?
Aha. Nie wiem. To na, na, na klawiaturze to nie wiem.
Fuck. Jak się wpieprzyłem.
O, minąłem niedźwiedzia.
Stary, ja utknąłem w skale. Wyjadę? Jakoś wyjadę skądś. O, powrót na trasę R. Super, wrzuciło mnie w to samo miejsce, kurde.
Genialnie.
Głupia gra.
Chyba nie dasz rady.
No shit, Sherlock.
Ej, a ty w ogóle nie, nie wywaliło cię jeszcze?
Harry's just up ahead.
Mnie?
No.
Nie, a czemu?
A to nie jest tak, że to jest... A nie, że od punktu do punktu masz ograniczoną ilość czasu?
Yy, nie wiem. Może mam ukończ wyścig, zanim skończy się czas.
dziesięć sekund.
No. Nawet nie mam szans.
Pozdro.
Ja sobie zatrzymałem się. To był...
Osiągnąłeś poziom siedemnasty.
Wow.
Oh damn. Misja ukończona. Pierwszy. Brąz. Tą część już zdobyto. Wymień na baksy. W ogóle nie leveluję na tych misjach.
Sorry, coś mi wywaliło. Coś mi wywaliło?
Ej, takie pytanie, czemu mam tego aliena obejrzeć całego?
Obejrzyj.
Dlaczego?
Obejrzyj.
Dlaczego?
Zobaczysz, będziesz się śmiała.
Za co?
To zabrzmiało groźnie.
O Boże. <laughs> Zobaczysz, będziesz się śmiała.
No gdzieś w
W końcu.
<laughs> Będzie się śmiała?
połowie jest ten taki moment.
<laughs> W końcu będę się śmiała.
Tam gdzieś... Gdzieś w połowie, nie jestem w stanie ci powiedzieć gdzie dokładnie. Jest taki fajny moment. Wiesz, tak jak przeje...
Fajny moment, rozumiem.
obejrzysz połowę, to mniej więcej to tam gdzieś.
Nie, ale cię fajnie ten. Prawie obkręciłem.
Dobra, dawaj misję ze mną.
Dobra.